Dobra. Witam.
Witamy na brązie. Ja idę topa. Incio idzie mida. Halo, panie Garenie. Co pan sobie myśli? No co? Że niby ma pan jakieś tu power? Czy coś? Nie. Jak minionka.
Lisin, dawaj. Dawaj, Lisin.
Lisin. Lisin. O, wow.
Kurde. O Boże, co to było? Dobra, nice.
Panie Garenie. Należy się uspokoić. Proszę się o nieatakowanie mnie podczas czynności rutynowych, takich jak czyszczenie minionów.
Czyścisz miniony? Czyścisz?
Czyszczę, tak. Jest, jak się dzieje. <clears throat> On ma ADHD.
No co to jest? No nie. O Boże.
Może jeszcze ten głos.
Nie mam many.
O, Lisin! Dawaj.
Kurde, nie miałem many. Ja.
Dobra.
O Boże.
Oj, będzie ciężko. Nie wiem, czy... Garnisz jest level do przodu ode mnie. Nie zapowiada to się jakoś bardzo dobrze. Bym powiedział, że nawet słabo, ale tak nie powiem. Nie, bo nie. Tyle.
Kurde, to chciałem tego Gravesa trochę wykiwać, ale to nie wyszło.
Oni mają Gragasa?
Gravesa, znaczy się.
A Gragasa.
Dobra, zwiał. No to dobrze, bo ja sobie pokieruję. <clears throat> Zestunowałem go w turecie i po prostu zostało hity. Ale już go nie goniłem, po prostu sobie poczyszczę minion, nie będę ryzykował, bo pod tureta pobiegł. Ofensywnie.
Palisin.
Panie Lee Sinie, panie.
Kurde, no mógłbyś mi dać tego fraga już, nie?
<laughs> Nie, nie da. Coś tu powiedzieć. Co on sobie myśli w ogóle? Zaczyna od Blue Lee Sinem, to co, że jest lepszy niby? Jak zaczyna od Blue, a nie od Reda? Za dzikus w ogóle. Dziki, dziki, dziki.
Dziki, dzik.
Dzik. Ładny, tak. Wiecie, zaśpiewaj hymn Gracjana.
<laughs> Nie.
To właśnie gimbaza nakręca nas.
Nie. Nie.
Hymn Gracjana.
Dziki, dzik. Gracjana Roztockiego chyba. Dziki, dzik.
Kupę sobie jeszcze strzelę z rana, potem jeszcze na spacerze i pod koniec dnia kupę sobie ścieleja. Kupa, kupa.
Kupcia, kupcia.
Kupa śmierdzi, kupa, kupa bardzo śmierdzi, Gawes do mnie przyszedł. I go. I ciach. Dobrze. Panie Genie, ja wiem, że jest pan agresywnym człowiekiem. A ja nie.
Weź ty, głupi Yasuo.
No nie ucieknął. Ucieknął, o Boże. Chryste, panie Garen, no ultował. Smutno mi. Chciałem go zabić, no ale nie wyszło. Był na jeden ołtarz. A tu zły i niedobry Garen zultował mnie. Nie wiem, jak on mógł tego dokonać. Po prostu to jest takie brutalne, że się w głowie nie mieści. Po prostu, no ja nie wiem, no. Smutno się stanęło. Dobrze, idziemy na linię naklepać pana Garena za to, co zrobił mi i całej populacji naszej teamu. Jakim my teamie jesteśmy? Jaki kolor?
Niebiescy.
A, no tak myślałem, no. Bo ja mam po prostu ustawione, że wiesz, w jakim teamie jesteśmy, to mamy i tak niebieski.
No ja też.
Nie, to masz inaczej.
Nie, ja, że jesteśmy teraz w niebieskim, nie?
No ale kolor turetów. Nie, ty masz inaczej. To ja widziałem, ja grałem na twoim koncie.
Nie. <laughs> Szykujesz. Kłamco.
A, tak. Yep. A, nie wiem. Później się sprawdzę sobie spokojnie.
Nie sprawdzisz. To ja będę na twoim koncie grał Ksajem, bo nie mam Ksai, kurde.
A ja mam halo. Z odłamka bohatera mi się dropło.
No, takie laki miałeś.
Ale dobra, ja mam taką pasywę, że to jest słowo przerąbane.
Przegwizdane.
Ma ten Zix przebombowane.
Tak. Ma wybombione po prostu.
Jebcie, jebcie.
Przybombione.
Graves ultował.
Ahaha, Garen, oszukałem. O kurde, co?
<laughs>
No przecież nie da się. Ten Garen ultował znowu. On ma ulta co 3 lata.
No bo Garen ma dobrego ulta.
No wiem, no ja też mam dobrego, no ale po prostu no. No maka, no. Co ukrywać. No nie umiem grać, no to no tak, no bo jestem w brązie.
XD. Sfleszowałem tego smoka, tego Gravesa i po prostu nie widziałem i nie widziałem, jak go odpalić, ale jakimś cudem kliknąłem na tego Raxuo, no i poleciał mój auto, atak, który go udupił.
Smoke. No. A ja boy. Ogólnie to <laughs> nie jest najlepiej. Dwie śmierci. No i tyle, no albo Lee mnie nie lubi. Bo kurczę, krzyczałem na niego, że zaczyna od blue. No i on powiedział, nie krytykuj mnie, śmieciu. No i po prostu już mnie nie gankuje od tamtej pory.
<laughs> Aha.
Tak było! Nie uwierzycie, ale tak było.
To jest swój przyjaciel, niby.
To jest mój przyjaciel Grubas. Ja sam nie będę swoim przyjacielem, więc...
Zniszczyłem tureta. Ja boy.
Ja boy!
1800 hajsu, o kurde.
Proszę, panie Garenie. Wiem, że ma pan skłonności...
Przemoc.
Nie no, ewidentnie.
Stop przemocy.
Of Legends <laughs> namawia do przemocy wśród najmłodszych.
<laughs>
Tak jest, ja tak słyszałem w telewizji. Naprawdę, telewizja nie kłamie.
A dobra, Ksuło.
O jest, Raksuło. Tam ten Raksuło to easy, ale no po prostu gareniątko.
Ależ go zestunował, kurde. Idę tam.
No i skrył mi, nie? Lisiniątko.
Mam tam ulta, ale go nie puszczę.
Nie.
Znaczy, gdybym puścił, to pewnie bym nie trafił nawet.
No głupia szmata, idź sobie, sksułeś mi, nienawidzę cię. A już mogłem mieć mojego pierwszego fraga.
No ja mam jednego.
Mój pierwszy frag. Ja wiem, że to wygląda, że na tych wszystkich meczach to akurat grałem słabo gram Lilengiem, ale ja naprawdę nią słabo nie gram. To tylko pozory. No nie tak paradoksalnie, no to i tak.
Paradoksalnie to słabo.
Dobra. Wiecie, Bonik?
Nie.
No tak średnio byś powiedział.
Oczy się Yasuo. Yasuo fiduje. Ej, patrz, bawię się z nim.
No bo, a co, nie mógł mnie nafidować?
Ucieka mi.
<laughs>
Jebcie, nie ma nic lepszego.
No nie, no proszę mnie fidować, halo, halo, halo.
Ale jestem dobry, zabiłem fidera. <clears throat> W sensie trolla.
O ja cię, jaki to jest fidowy. Ja też, kurde, jestem najlepsiejszy, mam dwie śmierci, jedną asystę, to jest to! Nie, ale po prostu, no to, tak paradoksalnie, no to po prostu, no, ten Garen jest dobry, no. To jest, ja nie wiem w sumie, czy jest dobra, czy nie na tanki, no tak mi się wydaje, że
Kurde, jak ty dużo gadasz, kurde, to jakiś taki rozgadany jesteś strasznie. Co ty tak dużo gadasz?
ja zawsze dużo gadam.
No właśnie, kurde, weź shut the fuck up.
Znasz mnie od tylu lat i jeszcze tego nie wiesz?
Tak nie. Six, why you don't help me?
Tak nie, no to tak czy nie w końcu?
Nie patrzyłem na mapę.
Tak paradoksalnie, no to tak jest. Tak, tak, a pamiętasz to? Ej, Boże, jakie sobie budki kupiłem, cały czas tak gadałeś.
A no, pamiętam to. O Boże, to była...
Ale to... Idę na suo, idę na suo, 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 suo.
No co duże te buty są, ty.
Suo, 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 suo.
On zrobi barona solo.
Dobra, używamy W.
Adam nie Ej, dawaj, baw się z nim, nie bij go. Nie bij. Albo zostaw go na low HP.
Nie, ja chcę farmę.
Zostaw go na low HP. <laughs>
Żartowałem.
Ja się chyba 12.
Stop. <laughs> Mam ulta.
I znowu Garenowi się nie kręci w głowie.
Ja nie wiem, ja bym się już pożegał.
No ja też.
Przepraszam, zwymiotowałby. No głupi!
Oleż.
GUPI. Lesin.
Singapur.
O, dokładnie. O, to.
Jep, ale morduszka HP.
Aaaa!
Jep, suty frak.
Jest! A, chciałem to osiągnąć.
Draven go troll. <laughs>
And I go troll. No przecież on już troluje, no to...
No właśnie.
No ja go nie rozumiem po prostu. Po prostu to jest agresywny człowiek, ludź.
To Yasuo? No nie widać po 0,6.
Ja, nie, no... <laughs> Agresywny człowiek. Tak wygląda agresywny człowiek. Gracz komputerowy typu agresywny.
No i Lee Sin. Śmieciu, mój brat.
No kurczę, no my się chcieliśmy z nim pobawić. Trochę go pomolestować.
<laughs>
No Lee Sin! No Lee Sin! Nienawidzę cię. Dlaczego? Bo tak. To mam takie prawo. Ja nie jestem rasistą, ale nie. Jestem tolerancyjny, ale nie lubię murzynów.
No właśnie.
Logika świata.
A zrobię sobie ptoszki. Bo mam takie obszarowe ataki.
O kur...
Jestem dumny z tego.
Mam obszarowe ataki, jestem z tego dumny. Jeb, minionka, jeb, jeb, jeb. Halo, co tu się odprawia?
Oraksuo tu jest.
Gdzie? Idę! Ja chcę fraga! No nie, no i to nie będzie. I dla psa będzie.
Jebcie, tutaj do mnie już.
No nie.
A nie przejdziesz, Ignite pogardy, żegnaj.
Taki...
<laughs>
O Boże, Chryste Panie, dlaczego? Dlaczego?
Trochę mnie obił, tylko że się bawiłem.
Ale i tak na razie mi nie zależy na ocenie, bo tylko muszę dopiero najpierw muszę piątą flagę wbić, żeby, bo ja, nie, taki jest mój plan, żeby zmajnować Irelię.
<laughs>
Nie wiem, czy dobry, czy nie. Możecie dać znać. Dobry, czy nie.
Nie wiem.
Najprawdopodobniej no dobry, bo Irelia jest dobra, no. Ja lubię nią i lubię nią grać.
Czy potrzebuję blue? Nie, nie potrzebuję.
Ale potrzebuję lepszego buildu.
Czemu ta rąbana Orianna ma taki duży level?
Ponieważ jestem dobry i jestem z tego dumny.
Co?
Jaka?
Orianna, ale mają Orianę. No ma 9.
<laughs> Wiesz, jak ja usłyszałem?
level.
Klepaj tego ta lesyn! Lesyn. Dobra. Proszę Państwa, oto Lee Sin, który bije miniony. Jest to dzieło nowoczesnego artysty, tak zwanego Samuela.
<laughs>
Pseudonim. Ale nie będę rzucał nazwiskami. Yep. No minion Andrzej Skrzyp. Good luck, a tak. To się nawet rymuje, jaka ona jest poetka, nie? Po prostu.
Ona?
Ona, no Poppy.
A Poppy. Poppy jest taka bardzo fajna youtuberka, Poppy.
Poppy! W jakiejś tam bajce było Poppy, nie? Tak.
No w trollach.
Nie, albo ta, no w stronach, ale też tego, wiesz, to takie, jak to się nazywa, no. Po prostu, no takie,
Jebcie z tego.
nie ma. Nie! A ja ją goniłem przez tyle lat świetlnych.
<laughs> Czy ten drewniak jest?
Ja chcę tego drewniaka, ten drewniak jest mój, dawaj mi go. No nie!
Jebcie bombką. <laughs> O, są gumi jagody.
O, gumijagodki. Sksuję ci wszystkie. Znaczy, kap, wyjazd. O nie, czemu tam wyrosły drugie? Dawaj mi je.
<laughs> Nie ma, nie dla psa.
Dobra, chodź, zrobimy tego barona, bo się popłaczam na śmierć.
Barona.
Nie, no tak, barona, no to jest Harold Baron. Baron Harold.
Uliczny baron.
O nie.
A, dostałem w ryj.
O nie.
Ale ja biorę buffa, ukradnę. Ahahaha.
Ja biorę.
Ja biorę.
Ja zabiję. Nie, bo boy zabiję. A nie, nie zabiłem. Jest, ja mam!
Ja wziął buffa.
<laughs> Wziąłem sobie.
Skąd masz buffa? Właśnie u mnie go połóż, bo te śmiecie nie doceniają mojej wspaniałości i...
<laughs> Ja idę postawić na topie.
No, o, widzisz?
Minion! No kurde. O nie, Yasuo, on jest taki dobry.
Taki jest dobry rzecz. No i chciałem sksuć, no i znowu nie wyszło.
Taki.
Ja to nie umiem ksuć. Ja się w sumie łatwo ksuję chyba. Chyba nie, albo chyba tak. Chyba, nie mam pewności, więc nie powiem. O, sksułem!
Ja, bo...
A, dobra.
Ale jesteś dobry.
Ale ja próbuję autoatakami sksuć. Sksuję autoatakiem challenge.
Dobra, go Harold.
O, Tymek, muszę dojść.
<laughs> Za go robi ten.
O, nie.
Robi Harolda.
O, pa, gej. Jakby to powiedział Piecia Gawes.
Bum go w ryj. Graves. <laughs>
Mi powiedziałeś tak.
Tak właśnie, Graves.
Jo, to...
Jak on się uleczył, widziałeś, to ma kradzież życia dużo.
A.
Gdzie mi się też wydało, się wyleczył 200. Patrz, wojno, uwaga. Wojno, wojno, patrz, gonimy go.
Lepcie go, ja sobie.
Ja boy. No nie, kurczaczek. No nie, kurczaczek.
Kurczaczek!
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 Co tu się dzieje?
Kurczaczek, nie kurczaczek. Kurczaczek!
Kurczaczek. Kunci, kuncza, czuncza.
Kurczaczek! Kuna dzika i niedobra.
<laughs>
Kuna, pozdrawiamy.
Kuna właśnie.
Kuna. Kuna dzika i niedobra.
Pozdrawiamy Rudego. <laughs> Rudy.
Z dedykacją dla rudej kuny dzikiej i pospolitej dzikiej i niedobrej.
No właśnie.
Jeśli nie wiecie, kto to jest dzika kuna i niedobra, to po prostu się nie dowiecie i tyle.
No właśnie.
Może kiedyś się dowiecie.
Może kiedyś, no właśnie. Jak nauczy się grać w Lola.
No. Niestety mamy przykre wieści. Kuna dzika i niedobra jest upośledzona.
No właśnie.
Ja jestem tolerancyjny, ale nie lubię murzynów.
No a ja lubię kuny. Bo kuny są fajne. Bo kuny są śmieszne, kuny.
Są dzikie i niedobre.
No właśnie, kuny są dzikie i niedobre. Może to on to zawsze, to od kiedy ty tak dużo gadasz, kurde, czy tylko na nagrywkach?
Od zawsze, no.
Zawsze? No niemożliwe. Tak dużo gadasz, pieprzysz cały czas, bla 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 bla.
Ja solę, uspokój się.
Cały czas solisz.
No właśnie. Bla, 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 bla. No co, a czego mają słuchać? Takiego?
Co mówisz? Co mówisz, głupie dziecko?
No
Kablem po ryju dostaniesz zaraz.
o Boże, zło.
<laughs>
<laughs> To Szymona matka bije kablem.
Chociaż w sumie nie wiem, <laughs> ale pewnie tak jest.
No, na 100%.
Klepa, klepa, no <laughs> na pewno. To jest bardziej niż pewne. Po prostu te miniony mają już większy damage niż ta Poppy, nie? Że ona ma 3 miliardy 600 HP.
<laughs> Nie mało ma HP na Poppy.
Tak, ale ogólnie mówię. Że miniony od niej więcej biją, ale on ma dużo HP. HP.
Nie ma dużo HP nawet.
Po co ona pod AP się robi? Nie no, pod HP. Normalnie, normalnie. Piecia, sksułbyś Poppy? Jakby w enemy teamie, nie wiem, jakim postacią się tak strasznie łatwo ksuje.
No, takim to mają duży damage.
Talonem. I majna, main, majna, o Boże. Na angielskim Szymon, majna.
Maina main. Maina main. <laughs>
Lepa, Blitzcrank. No kurczę, nawet mi... To czysty bager! Kurde, jaki jestem upośledzony dzisiaj, co się dzieje. A miniona zabiłem.
Wiedziałem, co zrobić.
<laughs> Ja potrafię zabijać tylko, bo nie wiem, czy wiesz, ale jestem płatnym zabójcą minionów.
Upośledzony, a mnie zabiłeś? O kurde. No to nieźle. Wiesz?
No, tak jest. Tak jest, panie kapitanie!
Your team has destroyed the turret. Turek. Na Turek. Pamiętasz na Turka?
A no! Ej, co zginąłem? A, mam raka. To dlatego.
<laughs> Mam raka. To dlatego.
Hashtag mam raka.
<laughs>
Hashtag nieprawda. Hashtag, nie. Kończył kurde trzyma raka w akwarium.
Nie otrzyma raka w tym, w kuwe... Nie, nie.
W płucach. <laughs>
W płucach właśnie. Nie otrzyma raka w tym.
Kończy się.
Jak to się nazywa?
Next gramy.
Pamiętam. Nie wiem. Nie wiem, kim mam grać nexta, nie wiem w sumie.
Ja też nie wiem. Gramy AD Carry'sów?
Możemy.
A kim będziesz grał?
Chyba Jinx chyba.
A ja chyba, nie wiem, Tarikiem zagrać? Pedałkiem?
Pedałki to dobra. Pedalonstwo.
On jest na początku dobry, jak masz tego stuna, nie?
O Jezu, zamiast rozwalić tureta, ale dobra, nieważne. Zamiast rozwalić tureta moim...
No dobra.
O dobra, GG.
Kim grać? Może Braumem, Braumem.
Ej, a ten Garen nie awczył czasami?
Kurde, nami można zagrać.
Kurde, mnie on nie biłem.
Może Afryczył. Upata Poppy, ale a kurde, Afryczył. Dobra, Piecia, niszczy, albo jeszcze nie niszczy, po prostu będziemy przedłużali.
O patrz, Yasuo. O coś ciężki frag. Zabiję go autoatakami.
Ale to było taktyczne.
O kurczaczeczek. Nie, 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 nie. Nie dla psa.
Kurde, ja w tym meczu nawet się nie staram wygrać.
GG, GG.
Znaczy po prostu nie staram się grać nawet. I żegnamy. Elo, elo. Z tej strony Adaś.
No witam.